Paweł stoi, łowi ryby, a ja szukam tajemniczego zwierzęcia, które wydaje bardzo dziwne dźwięki. Teraz spróbujmy uciszyć. O! Czy? Nie, to był huk, to inne zwierzę, ale to zwierzę wydaje taki dziwny dźwięk, taki nietypowy. Ty mu... Musi znowu przyszło. Łoś czy, czy co? Ty no patrz. Ty jakie jaja! A i znowu się odzywa. Czekaj, poczekamy, to może się znowu odezwie się. O! Nie widział ty?
Ale to wiesz co, to chyba jakiś łoś był, wiesz?
No.
To chyba łoś.
Tak, tak. Na pewno nie polskie zwierzę. Nie.